Dzień dobry, Wiktor Pechman, Wiadomości Szkolne. Pojechaliśmy do Mroczy. Nasza drużyna brała udział w konkurencjach artystycznych i sportowych.
Cześć, mam na imię Fabian, mieszkam we Witoldowie, we Witol Witoldowo to jest właśnie gmina Koronowo. Dzisiaj wam opowiem dzisiaj wam o wioskach. Jedziemy dzisiaj, yy, teraz jedziemy na Przyrzecze po Oliwię i po Szymona. E, potem jedziemy po tam po Kubę Tomaszewskiego. Nowy Dwór to jest też gmina Koronowo, a Przyrzecz to jest część wsi miasta Koronowo w Polsce. I to jest w województwie kujawsko-pomorskim, powiecie bydgoskim, to jest gmina Koronowo. E, powiat bydgoski tworzy też gminę Sicienko. E, gmina Sicienko to jest właśnie gmina, do gminy jest Trzemiętowo, Trzemiętówko, Wojnowo, Osowa Góra, Łukowiec, Murucin, Prosperowo, Supowo. Będziemy się wtedy razem bawili się, jedziemy teraz na takie zawody do Mroczy. Mrocza to jest właśnie gmina, do gminy do Mroczy należy jest Drzewianowo, Jadwigowo, Konstantowo oraz wioski w gminie Nakło nad Notecią jest Paterek, Występ, Potulica, Gumnowice oraz tam Szymon Bąk kiedyś mieszkał w Występie, potem w Paterku, potem w Nakle. Szymon Bąk lubi bardzo gminę Nakło, a, a ja lubię bardzo gminę Sośno i lubię gminę Mrocza. Lubię.
Dzień dobry, Mrocze, jak się bawicie? Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły i ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach, ryczą do siebie.
Powiedz, przecież wiem, czemu zjawia się obok przypadkiem kolejny dzień.
Świat nie wierzy łzom, wszyscy razem, to dla naszych łez. Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Warto żyć, warto śnić, warto być.
Udało nam się zwyciężyć w konkursie Mini Playback Show.
Monika, ach Monika, dziewczyno ratownika, pół plaży tutaj marzy, że kiedyś się przydarzy. Twe ciało opalone, pragnienie osłonione, każdy wzrokiem dotyka. Monika, Monika, Monika.
Warto zacząć dzień od zdrowego śniadania. Na takie śniadanie się spotykamy ze znajomymi z D P S u.
Dzi- dzisiaj jemy zdrowe śniadania z, z gośćmi z D P S u w Koronowie.
Brzydka pogoda nam nie przeszkodziła w rejsie po Zalewie Koronowskim.
Samoloty go nie dopadły. To była piękna, która zabiła bestię.
Strażacy z Koronowa pokazali nam super sprzęt. Życzę Wam wszystkiego dobrego na ten weekend długi. I dobrze się bawcie na Dzień Dziecka.